Jest rok 1500 100 900. Postęp techniki sprawił, że wszechobecne maszyny wraz z ich przywódcą, człowiekiem o imieniu Zły, zniewoliły bezbronnych ludzi. Za pomocą programu Windows 95 zostali oni podłączeni do muszli klozetowych i karmieni grochówką, flakami i fasolką. Ich materializująca się energia w postaci bąków jest wykorzystywana jako tanie źródło energii. Znalazł się jednak ktoś, komu wątroba odmówiła posłuszeństwa. Uwolnił się on od kibla i podczas ucieczki wyzwolił kilku innych ludzi. Mamusiu, jeszcze 5 minut.
Mamo, wyłącz to! Wyłącz to, bo cię sprzedam do niewoli! O, cześć, misiaczku, jak się masz? Dobrze się spało? A ty, misio Pysio, o, jak słodko. Mój ty kochany. No cześć! O, i mój piesio. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 2998, 2999, 3000.
UPIO, motherfucker. Yeah.
Czas na poranną toaletę.
Siema chłopaki.
No Mareczek, ilu wczoraj skroiłeś?
Dwa Mulineksy, cztery Philipsy i jakiegoś dresiarza.
Patrz, co nam zostawił na pamiątkę.
Ty, a masz jakąś fajną ketę dla mnie?
Niestety nie. Miałem dwa złote zęby, ale zgubiłem.
Dobra, dobra. Fredo. Chcę widzieć raport na moim biurku do trzeciego zachodu czwartego księżyca. Czyli dokładnie za 20 sekund.
Czemu tak wcześnie? Wczoraj mówiłeś, że do czwartego zachodu trzeciego księżyca.
Stary, nie dyskutuj ze mną! Nie mam czasu na głupoty. Co to w ogóle jest? Pamiętacie czasy, kiedy byliśmy podłączeni do tych przeklętych maszyn? I kiedy karmili nas tym ohydnym żarciem? Czy chcecie, żeby to się powtórzyło? Każdy moment waszego zawahania, waszej niesubordynacji, waszych wygłupów i robienia sobie jaj z piekła, przez które przeszliśmy, sprawia, że chwila zwycięstwa nad złym i jego terminatorami oddala się nieubłaganie. Dlatego właśnie musimy być gotowi do walki w każdej chwili naszego marnego życia.
Ej, a wiecie może skąd się biorą wiatry? Z grochówki, fasoli i kapusty kiszonej. <laughs>
Ciekawe, czy te miliony osób podłączone w tej chwili do Windowsa 9.5 też się śmieją. Idzie garbaty ulicą, przewrócił się i ukołysał się do snu.
W końcu ten cholerny olej. O, okej.
Patrz, jaką mam rewelacyjną broń.
Idioto! Kretynie! Przez ciebie będę go musiał znowu składać. To będzie trzeci raz w tym tygodniu. Ta głupota nie zna granic.
Ale...
Żadnych ale. Mam nowe wiadomości o Neonie. Jego banda niszczy coraz więcej naszych baz i naszych ludzi. Tak dalej być nie może.
Czym się martwisz, mistrzu zły? Przecież dopóki mamy nakrętkę, on i jego ludzie nic nam nie zrobią. Możemy funkcjonować spokojnie.
To prawda, mistrzu!
Tak, macie rację. No on nigdy nie zdobędzie nakrętki. To najbardziej wszechmocna i strzeżona rzecz w całym układzie molekularnym. Ten człowieczyna nigdy nie przejdzie przez nasze systemy obronne. Tysiące pułapek i setki żołnierzy czekają na niego.
To prawda, mistrzu zły.
Ty, a co ty gryziesz? Czy to jest to, o czym myślę? Debilu! Kretyni! Przecież dałem wam najnowszy model sztucznej inteligencji! A, idioci!
Ostatnio zły zaczyna się coraz częściej nas wściekać.
Tak, też to zauważyłem.